Night City to miasto nieskończonych możliwości, ale też miejsce, w którym słabi ludzie mogą w jednej chwili stracić swoje życie czy majątek, gdzie wszystko jest skomercjalizowane, nawet urządzenia codziennego użytku. A przetrwanie tak naprawdę zależy od tego, ile eurodolarów mamy na koncie, jaki pakiet ubezpieczenia Trauma Team posiadamy oraz czy jesteśmy dostatecznie użytecznym i posłusznym pieskiem megakorporacji. Natomiast wszystkim tym, którym taki żywot nie odpowiada, pozostaje życie w półświatku pełnym nielegalnych interesów, wszczepów oraz zdrad, gdzie każdy dzień jest równoznaczny z balansowaniem na krawędzi, a zatem życie jako Edgerunner i ciągłego przeciwstawiania się megakorporacjom i systemowi, tak jak ma to miejsce w przypadku Rebeki i załogi Maina, do której przynależy. A w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami, jeśli nie widzieliście jeszcze anime Cyberpunk Edgerunners. Natomiast sponsorem dzisiejszego odcinka jest Surfshark VPN, który znacznie ułatwi wam dostęp do wielu treści niedostępnych w waszym regionie. Doskonałym tego przykładem jest Netflix, na którym dzięki Surfshark VPN, zmieniając lokalizację, obejrzycie niedostępne w Polsce anime, jak chociażby Naruto, One Piece czy Sword Art Online. Poza wygodą, Surfshark VPN zapewni wam też bezpieczeństwo i anonimowość, szyfrując wasz ruch sieciowy czy to podczas pobierania plików, czy korzystania z otwartych sieci Wi-Fi, a ponieważ aplikacja jest dostępna na wiele urządzeń, to korzystanie z niej gdziekolwiek jest naprawdę proste. No a z kuponem animko oszczędzicie do 83% i otrzymacie 3 miesiące gratis. Dlatego zachęcam Was do skorzystania z linku w opisie, co mi umożliwi dalszy rozwój w przyszłości, a Wam zniżkę, wygodę i bezpieczeństwo. W każdym razie wracając, Rebecca to około 20-letnia kobieta, co potwierdza wpis Rafała Jakiego, który jest ściśle związany z produkcją jako twórca i producent wykonawczy. We wpisie możemy przeczytać, że Lucy miała około 20 lat, a Rebecca była w podobnym do niej wieku. Chociaż i bez tego mogliśmy zakładać, że ta żywiołowa loli dziewczyna jest pełnoletnia, co w pewnym stopniu pokazywała też jej frustracja, gdy jako jedyna została zatrzymana przed klubem Afterlife, najpewniej ze względu na wiek, po czym dziewczyna wyjęła broń i zaczęła celować w ochroniarzy. Chociaż ostatecznie David zdołał ją zabrać, wspomagając się wszczepem, przez co cały zespół mógł się wspólnie napić. W końcu jako członek zespołu Maina, Rebecca nie jest mniej ważna od reszty, a jej zdolność perswazji i zrozumienia sytuacji są bardzo przydatne, tym bardziej, że jest też bardzo dobrym strzelcem, co udowodniła, gdy na strzelnicy szybką serią pocisków jest w stanie trafić praktycznie w sam środek tarcz. I chociaż nie wiemy dokładnie, kiedy dołączyła do drużyny lub stała się Edgerunnerem, to widać, że na etapie, na którym ją poznajemy, ma za sobą już nie jedną misję czy kontrakt od Fixera. Tym bardziej, że Rebecca jest bardzo przebiegła i doskonale wie i rozumie Night City, mogąc dzięki temu oszukiwać przypadkowych ludzi, a także skupić ich uwagę na sobie, żeby zyskać na czasie, którego potrzebują jej kompanii. W końcu, gdy niby przypadkowo wpadła na ochroniarza, była w stanie szybko uspokoić jego zdenerwowanie, a przy tym nawet gdy ten zorientował się, że stracił klucze, wciąż zgrywała bardzo spokojną i uroczą dziewczynę, jakby nie miała z tym nic wspólnego. Przez jej spryt i doświadczenie Podejrzewam nawet, że mimo swojego młodego wieku Rebecca jest w drużynie Maina już od dłuższego czasu. Natomiast niejako potwierdzeniem tego jest też ending Dawida Podsiadło, w którym widoczna jest wraz z Mainem i Dorio oraz netrunnerką Saszą, która pełniła tę rolę przed Kiwi, widoczną w anime. Zaś poza tym mam też inny trop potwierdzający dłuższy staż Rebeki i chociaż to tylko przypuszczenie, ponieważ nie widzimy jej brata Pilara w endingu, to wydaje mi się, że to właśnie on wprowadził swoją siostrę w świat Edgerunnerów i obecną drużynę. Natomiast sądzę tak dlatego, że to rodzeństwo wydaje się być ze sobą naprawdę bardzo blisko i to mimo kłótni czy wulgarnych odzywek ze strony Rebeki, które głównie podyktowane są jej temperamentem i dość nieodpowiedzialnym czy też prowokacyjnym zachowaniem Pilara. W końcu nawet zapłatę za swojego kuriera chciał zrzucić na Rebekę. Ale ostatecznie rodzeństwo zawsze wspólnie podejmowało się misji, a jeszcze lepiej widać przywiązanie Rebeki po śmierci jej brata, bo wówczas jest wściekła i bez zastanowienia rzuca się w kierunku zabójcy, próbując go zastrzelić swoimi pistoletami, a potem strzelbą. A gdy udaje się pozbawić mordercę życia, dziewczyna dodaje, że tylko ona miała prawo zabić Pilara. Chociaż w moim odczuciu te słowa i czyny podkreślają tylko jej przywiązanie do brata, którego tak naprawdę nigdy nie chciałaby zabić. Natomiast przywiązanie rodzeństwa i to, że działają wspólnie, niejako potwierdza, że Pilar wprowadził Rebekę w świat przestępczości, tym bardziej, że ma on około 30 lat, a zatem jest aż 10 lat starszy i powinien mieć znacznie większe doświadczenie, jeśli chodzi o przestępczy świat. I chociaż nie jest na ten temat nic powiedziane, a przynajmniej ja nic takiego nie wyłapałem, zresztą tak samo jak informacje o ich rodzicach, a także czy dom, który zamieszkują, był ich domem rodzinnym, czy też opuścili go po tym, jak zaczęli mieć jakieś problemy. Pamiętając jednak o tym, że do świata przestępczego nie trafia się przez przypadek, możemy wstępnie założyć, że musieli porzucić swoje życie, a w takim wypadku całkiem możliwe, że Rebecca dołączyła do drużyny jeszcze zanim osiągnęła pełnoletność, a jej brat musiał się nią przez jakiś czas opiekować, chociaż to tylko moje domysły. Ponieważ nie można też w pełni wykluczyć wersji, w której dobrowolnie porzucili oni swoje poprzednie życie, a zapalnikiem do rozpoczęcia przestępczych wojaży była Rebecca lub może od zawsze żyli na marginesie. Jednak to, co wiemy na pewno, to że Rebecca jest lojalna i zżyta ze swoimi towarzyszami, ponieważ nawet po śmierci brata nie decyduje się ich opuścić. A nawet przed tym wspiera ona innych swoim nastawieniem, natomiast na jednym z przerywników próbuje nauczyć Davida strzelać, a kiedy ten nie jest w stanie oddać strzału przez dłuższą chwilę, Rebecca nie wywiera na nim żadnego nacisku. I chociaż scena ta zostaje urwana pod koniec, więc nie ma co do tego pewności, to jej pasywne zachowanie i brak pretensji podczas innej akcji, gdy David zawahał się podczas oddania strzału, moim zdaniem potwierdza jej pasywną naturę, troskę oraz rozwagę w sytuacjach poważnych. W końcu wówczas Rebecca po prostu zapytała, czy wszystko w porządku, żeby nie robić mu pretensji i dopiero po akcji postanowiła upewnić się, czy Davidowi nic nie jest, cały czas martwiąc się o niego. Mam też wrażenie, że Rebecca jest dość odpowiedzialną osobą, chociaż może to i moja nadinterpretacja, Tak powiedziała ona do brata, żeby na wszelki wypadek przestał zaczepiać obcego mężczyznę, a podczas kontraktu od Wakako zaczęła ona kopać niepoważnie zachowującego się nowego towarzysza. Chociaż można uznać, że Rebekę po prostu denerwował dźwięk rozgrzewanej broni, tak jednak jestem zdania, że zaczęła ona kopać nowego dlatego, że używał w pojeździe ładowanego strzału broni typu tech, co było niebezpieczne i mogło się skończyć chociażby w taki sposób. Ostatecznie po przeskoku czasowym Rebecca zmienia swój wygląd i od teraz ma zainstalowane masywne ramiona, które pozwalają jej lepiej kontrolować odrzut broni i używać arsenału z większym kalibrem, poprawiając jej ogólną siłę w walce, a także od teraz może przemieszczać się oraz utrzymywać na nich swój ciężar, jeśli chce. Jednak moim zdaniem po śmierci brata zaszła w niej też zmiana znacznie bardziej subtelna i mniej zauważalna i chociaż możliwe, że to tylko moje mylne wrażenie, to wydaje mi się, że od tego momentu Rebecca musiała częściej wyładowywać swój gniew i smutek, przez co często masakrowała ciała nawet martwych przeciwników z powodu nerwów, zupełnie jak zrobiła to zaraz po śmierci Pilara, masakrując odciętą głowę jego zabójcy. Wreszcie z czasem wspólnych misji Rebecca zaczyna czuć coś do Davida, próbując go zaprosić do tańca, żeby spędzić z nim więcej czasu, a nawet podczas rozmowy Kiwi zastanawia się, czy nie powinna być bardziej introwertyczna, żeby się nią zainteresował. Rebecca ciągle też martwi się o Davida, widząc, że jego brak zdecydowania może zagrozić jemu i innym. Podczas spaceru dziewczyna powiedziała nawet na swój sposób, że go kocha lub bardzo mu na nim zależy, co ujęła mówiąc, że obecnie tylko jego ma na oku. Co w moim odczuciu może oznaczać również, że wcześniej na oku miała też swojego brata, ponieważ musiała pilnować, czy nie robi niczego głupiego. Rebecca prosi też Davida, żeby ten nie używał przez jakiś czas implantów, mówiąc, że będzie mu pomagać, a także, że nie chce, żeby skończył tak jak jej brat, a zatem nie chce stracić kolejnej ważnej dla siebie osoby. Ostatecznie Rebecca potrafi powstrzymać swoje emocje i po prostu szczerze wspiera Davida i chociaż pomaga mu w realizacji jego celu do końca, to jednak wielokrotnie przestrzega go przed konsekwencjami, a także próbuje powstrzymać, kiedy jego życie jest zagrożone. Jednak w momencie, kiedy wie, że nie może mu pomóc, wierzy, że jego ostatnią nadzieją jest Lucy i nie wtrąca się w ten związek, wiedząc, że David jest z nią szczęśliwy. Zaś końcowo Rebecca przedkłada jego dobro nad swoje własne i tak jak powiedziała, pójdzie za nim nawet do piekła. Na koniec dodam już tylko, że nie wyobrażam sobie obecnie tego anime bez tak fantastycznej postaci, jaką jest Rebecca, a początkowo takiej postaci nawet nie było w scenariuszu CD Projektu, a została dodana za namową studia Trigger, które nie zgodziło się na jej usunięcie. Ostatecznie jednak raczej wszyscy są zadowoleni z takiego obrotu spraw i jej debiutu w anime. I to na dzisiaj już wszystko. Pamiętajcie proszę, że znaczna część tego materiału to tylko teorie i moje domysły i nie muszą być one prawdziwe. Proszę także podzielcie się swoją opinią na temat Rebeki, a także czy uważacie, że David zasługiwał na jej wsparcie, ponieważ chętnie podejmę się takiej dyskusji w komentarzach. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara!